Cześć, nazywam się Mikołaj i mam dzisiaj dla Was recenzję buta adidas Adizero Takumi Sen 10. Mamy lato, jest ciepło, wysokie temperatury nie sprzyjają długiemu bieganiu, a właśnie Takumi Sen jest to but stworzony do biegów na dystansach do 10 km, czyli na krótkie, szybkie starty uliczne. Jest to but przypominający startówki z ery sprzed karbonu, czyli dosyć lekki, przewiewny i szybki. Tutaj jeśli chodzi o ten but, do gustu przypadł mi zapiętek, który jest bardzo delikatny, czyli taki, jaki moje achillesy lubią najbardziej, a moje achillesy są bardzo wymagające, więc to jest naprawdę dobra rekomendacja. Jest to but stosunkowo lekki, bo ważący około 200 gram, czyli 10% mniej niż flagowy but Adidasa, czyli Pro 3. Zastosowano tutaj miękką, przewiewną cholewkę, a także język dopasowujący się do stopy, który nie jest połączony ściśle z cholewką, ale w żaden sposób to nie przeszkadza, bo nie czujemy go w trakcie biegu, a przecież o to chodzi. Jeśli chodzi o technologię, to zastosowano tutaj pręty z włókna szklanego. Jednak nie oznacza to, że to jest but wolniejszy. Wręcz przeciwnie, jest to but bardzo, bardzo szybki, a to pokazały rekordy świata, które padały właśnie w Takumi Sen, czyli w butach z prętami z włókna szklanego, a nie z karbonu. Jak to zwykle bywa w butach marki Adidas, na podeszwie stosowano gumę Continental, która sprawdza się i na suchym, i na mokrym. A wykonałem kilka treningów na mokrym tartanie, więc to był naprawdę fajny, fajny test i świetnie trzymał się podłoża. Zastosowano znaną z Pro trójek piankę Light Strike Pro. Jeśli chodzi o wysokość, jest to but o wysokości 33 mm, czyli 6 mm niższy niż Pro trójka. W tych butach startowałem w dwóch biegach ulicznych, na jedną milę i na 5 km oraz wykonałem kilka treningów na bieżni i kilka treningów na ulicy. Uważam, że jest to świetny but startowy właśnie do 5-10 km, a także doskonała treningówka, także dla maratończyków, którzy wykonują jakieś krótsze odcinki, czy to na stadionie, czy na ulicy. Jeśli chcecie się dowiedzieć jeszcze więcej o tym bucie, przeczytajcie moją recenzję na bieganie.pl.
Bieganie.pl.